Się szło powolutku z krajem drogi, straszliwie i cudownie samotnym. Się szło cudownie i straszliwie samotnym, powolutku z krajem drogi. Się szło drogi z krajem powolutku, straszliwie i cudownie samotnym. Cudownie i straszliwie samotnym się szło powolutku drogi z krajem. Straszliwie i cudownie samotnym się szło powolutku z krajem drogi.
Edward Stachura. Pokocham ją siłą woli.
Wskazała mi fotel.
Usiądź, proszę.
Przysunęła do prawej, bocznej poręczy fotela krzesło i położyła na nim zapałki i popielniczkę. Po czym ustawiła naprzeciw fotela w odległości jakichś 4 metrów drugie krzesło i usiadła też. Przez chwilę patrzyła na mnie w milczeniu.
Zapal sobie.
Dziewczyna siedziała prosto, opierając się plecami o tył krzesła. Stopy i kolana miała mocno zwarte. Na kolanach, w miejscu, gdzie kraj sukienki, splecione palcami dłonie.
Mam ci coś do powiedzenia. Zechciej mnie wysłuchać. Jesteś mężczyzną. Ja, jak widzisz, jestem kobietą. Jestem kobietą i, jakby ci to powiedzieć, no, jestem normalną kobietą.
Jeżeli to prawda, to dobrze. To bardzo dobrze. Bo w ten sposób jest już nas przynajmniej dwoje normalnych w tym nienormalnym, chorym świecie.
Wszystko, co powiem, to prawda. Co ty o tym wszystkim pomyślisz, to twoja sprawa, ale musisz mi wierzyć. To dla mnie bardzo ważne, musisz mi wierzyć.
Jestem normalną kobietą, ale od pewnego czasu, od dłuższego czasu nie ma w moim życiu żadnego mężczyzny. Mogłabym mieć, wybacz mi ten zwrot, ale nie chciałam. Nie tylko dlatego nie chciałam, to też ci chcę powiedzieć, że brzydzę się tą grą, tym łaszeniem się, tym podchodzeniem, tym skradaniem się.
Tymi ociekającymi słówkami, tym ociekającym wzrokiem, tą ociekającą śliną.
Kiedy widzę, jak to robią inni, czy to mężczyźni, czy to kobiety, kiedy jestem tego przypadkowym świadkiem albo niekiedy obiektem, to mnie... nie wiem, chciałabym się schować pod stół albo zniknąć nagle, wyparować, żeby tego nie oglądać. A czasami to muszę wyjść do łazienki, bo mi się robi niedobrze. Nachodzą mnie wymioty.
Niesamowite. Chyba po raz pierwszy słyszę kogoś, kto mówi o tych sprawach tak, jak ja bym o tym mówił. Niesamowite.
Ty nie skradasz się. Pomyślałam najpierw, że może jesteś w kimś zakochany, ale potem pomyślałam, że nie, skądże, że gdyby tak było, gdybyś ty był zakochany, to by to było napisane na twojej twarzy, zapalone w twoich oczach, wyryte w twoich ruchach, w całym twoim zachowaniu. I ja musiałabym to zobaczyć. I bym się nie ośmieliła mówić ci tego, co mówię. I powiedzieć tego, co powiem, co może uda mi się powiedzieć.
Jak pięknie mówi ta dziewczyna. Gdybyś ty był zakochany, mówi, to by to było widać, mówi. Myślałem właśnie kiedyś o tym, kiedyś tam, wieki temu, kiedy byłem raz w życiu zakochany, że jak się to dzieje, że druga płeć tego nie widzi, nie czyta na mojej twarzy, w moich oczach, w całym moim zachowaniu. Że jestem przecież zakochany i jeżeli idzie o to, to nie ma o czym mówić, wszystko jest jasne. Ale oto jednak, jak gdyby tego nie widziała druga płeć i zaczynała się niekiedy ta cała gra, te sztuczki sławetne, a do cna ograne, to przewracanie oczami, to błyskanie dekoltem, te kołyśnięcia biodrami i tak dalej. Zaraz. Albo może właśnie dobrze widziała druga płeć. Dobrze czytała z mojej twarzy i z moich słów to, co się dzieje w moim sercu. I to ją właśnie, drugą płeć, jeszcze więcej podniecało. Ekscytowało, jak to się mówi. Może też drażniło, złościło, znieważało. Być może. Być bardzo może.
<clears throat> Mogę mówić dalej?
Mocno się zamyśliłeś i nie chciałam ci przeszkadzać.
Ta dziewczyna jest coraz więcej niezwykła. Kto ją obdarzył taką delikatnością? Musi jej być bardzo nielekko w życiu tym, w świecie tym.
Więc wybacz mi znowu ten zwrot. Mogłabym mieć mężczyzn. Kobieta, jeżeli nie jest szczególnie upośledzona przez los, a już jeżeli jest jako tako ładna, może mieć bez większego trudu każdego mężczyznę.
Prawie każdego.
Prawie każdego. Ja dzięki Bogu nie jestem upośledzona przez los. Mam jakąś tam swoją urodę, która nie wiem, czy ci się podoba.
Zaciągnąłem się głęboko kończącym się papierosem <clears throat> i w ten obłok dymu, który wypuściłem szeroko otwartymi ustami, zanurzyłem wolno i twierdząco głowę, odchylając ją najpierw do tyłu, a potem pochylając w dół i lekko do przodu. I po chwili uniosłem. <clears throat> Dziewczyna uśmiechnęła się jakoś tak wzruszająco. I teraz ona z kolei pochyliła wolno głowę w dół i sporą chwilę tak trzymała, pochyloną. Włosy miała rude, o jakimś takim odcieniu, co się może tylko przyśnić. Pomyślałem, że moja niema, ale twierdząca odpowiedź na jej mimochodem zadane mi pytanie była jej potrzebna, albo wręcz nieodzowna, żeby mogła mówić dalej. Ale nie rozumiałem, dlaczego mnie właśnie to wszystko opowiada. Ale pomyślałem jeszcze, że gdybym jej nie odpowiedział, gdyby zabrakło tej mojej niemej odpowiedzi, to inny byłby dalszy ciąg jej opowieści. Inne padłyby z jej ust dalsze słowa. Nie te, które, nie wiem jakie, za chwilę się potoczą.
Tak, mogłabym. Ale nie chcę. Bo jeszcze więcej niż tej gry, wiesz, to brzydzę się mnogości, wielości. Brzydzę się. Fizycznie i nie tylko fizycznie. Ja nie jestem wieloma kobietami, jestem jedną kobietą i chcę być jedną. I nie chcę wielu mężczyzn, chcę jednego. Chciałabym. I nawet tańczyć nie chcę z wieloma. Nie chcę się ocierać o wiele męskich ciał. Nie wiem, co o tym pomyślisz, ale powiem ci, że ja nie widzę dużej różnicy pomiędzy zatańczeniem z mężczyzną, a położeniem się z nim do łóżka. Na pewno można na to spojrzeć inaczej, nie tak drastycznie, jak powiedziałaby moja koleżanka. Ale ja tak to widzę i mówię ci to, bo chcę ci powiedzieć, żebyś wiedział o mnie. Choć ja o tobie to tak naprawdę nie wiem nic.
Widzę cię po raz drugi w życiu i wszystko, co myślę o tobie, to sobie wyobraziłam.
Ciekawe, kiedy spotkaliśmy się pierwszy raz i gdzie to było?
Pierwszy raz zobaczyłam cię przelotnie. Ty na pewno nawet nie wiesz, gdzie i kiedy. To dziwna historia, bardzo ładnie dziwna, o której ci kiedyś może opowiem. Tak. Wszystko, co myślę o tobie, to sobie wyobraziłam. No, trochę mi dopomogli w wyobrażeniu sobie ciebie tacy różni ludzie. Dopomogli mi w tym sensie, że mówili o tobie niezbyt przychylnie lub wręcz źle, lub wręcz wrogo. O mnie też opowiadają różne niebudujące rzeczy. Tylko dlatego, że myślę o pewnych sprawach inaczej niż oni. Ale co tam, to wszystko głupstwa, o czym wiesz lepiej ode mnie.
Skąd ta dziewczyna wie takie różne rzeczy, małe i duże? I kim ona jest? I kiedy i gdzie przelotnie, jak mówi, pierwszy raz się spotkaliśmy? We śnie jakimś?
Lubię patrzeć, jak palisz. Dym cię leciutko osnuwa, ale pomimo to jesteś dla mnie wtedy bardziej realny lub raczej mniej nierealny.
Zupełnie nie wiedziałem, jak się po tych jej słowach zachować. I spróbowałem jakoś tam się uśmiechnąć.
<laughs> Wiesz, temu jednemu mężczyźnie chciałabym dać tak zwyczajnie, tak najzwyczajniej w świecie, jak podarek imieninowy czy urodzinowy całe moje życie. Bez reszty. Chciałabym być z nim i podróżować z nim i czekać na niego wtedy, kiedy nie mógłby mnie ze sobą zabierać. Chciałabym dla niego utrzymywać dom w czystości i robić zapasy na zimę, kompoty, konfitury, marynować grzyby, kwasić ogórki, butelkować szczaw, pomidory, kisić kapustę i inne wspaniałości. Chciałabym mu zrobić na drutach albo na szydełku długi, długi, ciepły szalik i ciepły sweter, i ciepłe rękawiczki, i ciepłą czapkę, i bardzo ciepłe skarpety i w ogóle. Bo to tak jest, że dla siebie, owszem, można coś tam zrobić, ale dla drugiego człowieka to już można coś niesamowicie pięknego zrobić. Wszystko. Wszystko. I czy ja wiem, może jutro zgaśnie słońce, przecież może. Albo nam je przesłoni na zawsze jakiś straszny, potworny grzyb. Przecież może.
Jakże niesamowicie mówi ta dziewczyna.
Jakim sposobem ona uchowała się i uchowała takie myślenie niemodne w świecie tym, wśród ludzi tych, którzy sami nie potrafiąc tak mocno i prosto kochać, wszystko robią, żeby taką miłość poniżyć, pognębić, zhańbić, zdeptać, zniszczyć, zamordować. Bo inność drażni jednakowość. I specjalne obyczaje w tym niszczycielskim, morderczym celu stworzyli. Specjalną filozofię, specjalną sztukę, specjalnych specjalistów, artystów, cały specjalny świat. I no tak, przecież jutro może zgasnąć słońce, albo może nam je przesłonić jakiś straszny, potworny grzyb. Na zawsze, jutro, pojutrze, na zawsze. Przecież może się to stać.
I wiesz, <laughs> może to dla ciebie oczywiste, ale też chcę ci o tym powiedzieć. Powiedzieć wprost, że jestem za wiernością. Za wiernością absolutną.
Wolny ptak jest najwierniejszym stworzeniem tego świata.
I temu jednemu mężczyźnie byłabym oczywiście absolutnie wierna. W ten sposób, w ten chyba jedyny sposób byłabym też sobie wierna. Byłabym taka, jaka chcę być, jaka naprawdę jestem. Ja to wiem. Ja to czuję. Ten mężczyzna by mi pomógł w tym. By mi pomógł taką, a nie inną być. A ja bym się starała tak samo we wszystkim mu pomóc. Bo myślę, że na pewno bym mu w niczym nie przeszkadzała. Ogromnie ciężko jest o takich sprawach mówić. I ogromnie niezręcznie. I raczej nie powinno się zapewniać o czymś, bo to wtedy właśnie wygląda podejrzanie.
Przerwała, zaczerpnęła głęboko powietrza i znowu spojrzała w okno, jak gdyby dając mi w ten sposób możliwość ochłonięcia po każdej fali swoich wynurzeń. A sama jak gdyby czerpiąc stamtąd, z okna lub zza okna jakieś potrzebne jej siły. Patrzyła w okno, a ja patrzyłem na nią, na jej profil i myślałem, sercem nie mógłbym, bo serce miałem kiedyś jedno i mi się potrzaskało straszliwie i doszczętnie. I nie udało się pokleić skorupek tego dzbanka. Ani łzami, tym klejem białym, ani krwią, tym klejem czerwonym. I tak nie mam serca. Nie mam. Więc sercem nie mógłbym, ale mógłbym taką istotę pokochać siłą woli.
Siłą woli pokochać istotę taką mógłbym. Pierwszą dziewiczą i wielką i wolną miłością wolnej mojej woli. Skąd ona wzięła się, ta dziewczyna tu przede mną, prawie na wyciągnięcie ręki? Ona, co jest taka, jak gdyby ją stworzyła jakaś niewysłowiona, rozdzierająca tęsknota. Już nie serca tęsknota, ale czegoś innego. Nie wiem czego. Ducha tęsknota. Moja tęsknota.
Zadam ci teraz jedno pytanie. I więcej już nic nie powiem.
A ja wtedy poczułem, jak po karku przeszedł mnie dreszcz. Przebiegł mnie prąd. I zaraz potem, tak jak nieraz chlusta ulewa po błyskawicy, poczułem, jak kropla potu, jedna kropla potu potoczyła mi się od karku w dół po plecach. Bo wiedziałem, jakie to będzie pytanie. Bo naraz zrozumiałem wszystko i zdziwiłem się, ogromnie się zdziwiłem, że nie zrozumiałem tego od razu, prawie od samego początku. Absolutnie nie pojmowałem, jak się to mogło stać. Chciałem jej pomóc, chciałem powiedzieć, wypowiedzieć, wykrztusić, wyjąkać to zdanie. To jedno zdanie. Ale nie mogłem wydobyć głosu. Uwiązł mi w gardle tak niewypowiedzianie. Byłem wzruszony tym wszystkim, tym, co mnie tutaj teraz spotykało. Czego dane mi zostało wreszcie się doczekać po 6 latach. Po 6 nieskończenie długich latach czekania na cud, w którego zdarzenie się, wydarzenie się nigdy nie przestałem do końca wierzyć, choć dni płynęły, 2000 dni i noce płynęły, 2000 nocy i rzeki płynęły, dużo, dużo rzek, meandrami, meandrami. I ja szedłem wzdłuż tych rzek, to w górę, to w dół, jak duch, jak duch. Więc chciałem teraz wyjąkać do niej to zdanie, to pytanie. Czy mógłbym być tym mężczyzną?
Ale nie mogłem dostać się do własnego głosu, nie mogłem dostać się do tego zdania i je wydobyć, wydostać z podziemi na powierzchnię tego nowego, stworzonego przez nią świata. I tak to niemy, zaniemówiony, zaczarowany, tylko patrzyłem na nią. A ona odwróciła w końcu głowę od okna i ja wstrzymałem oddech. A ona powiedziała wolno, cicho, wyraźnie.
Czy chciałbyś być tym mężczyzną?
Nie odwróciła już tym razem oczu do okna, tylko patrzyła na mnie dalej, jak gdyby spojrzeniem swoim pomagając słowom swoim, żeby może nie zawróciły z drogi, popychając je, żeby szły prosto do tego zakamarka we mnie, do tego kosmicznego we mnie schronu, gdzie chowałem ten promyk, tę promykową moją wiarę, że wydarzy się cud, że na pewno wydarzy się. I one, te jej słowa dotarły tam i to było tak, jak gdyby zaczął sypać na mnie różowy jakiś śnieg i czułem, jak od gardła w dół do brzucha zalewa mnie jakieś ciepło i czułem, jak kruszą się we mnie jakieś wielkie, twarde, granitowe skały, całe wielkie góry i rozpadają się łagodnie, rozsypują się miękko, tkliwie, bezgłośnie. Uniosłem się z fotela i zacząłem wolno iść ku niej, wpatrzony w jej oczy, a ona w moje. W miarę jak się zbliżałem, ona unosiła wolno głowę i to było tak, jak gdyby jej spojrzenie odgarniało na boki powietrze przede mną, żeby mi było łatwiej iść, lżej. Doszedłem i stanąłem przed nią, o krok od niej, i wolniutko zgiąłem kolana i ukląkłem przy jej stopach. Jej głowa w miarę jak się schylałem też pochylała się w dół. Niewymownie patrzyliśmy sobie w oczy nasze. I wolniutko uniosłem ramiona, żeby objąć jej nogi. I zobaczyłem, nie odrywając oczu od jej oczu, zobaczyłem kącikami oczu, jak ona też podnosi zwieszone po obu stronach krzesła ręce, żeby objąć moją głowę. Tak, na pewno po to, żeby objąć moją głowę. I gdzieś wtedy Gdzieś wtedy, a może jeszcze ułamek sekundy potem, a może jeszcze ułamek sekundy po tym ułamku sekundy, ale przed tym następnym ułamkiem sekundy, kiedy już mieliśmy się dotknąć, rozległ się głośny trzask. Się otworzyło oczy i prawie jednocześnie się poderwało się na posłaniu z pozycji leżącej do siedzącej. I prawie też jednocześnie się sięgnęło po czuwający u wezgłowia nóż.
Nie powie mi pan chyba, że śpi pan zawsze sam.
Nie. Zawsze to śpię z nożem na podorędziu. Przez otwarte okno, gwiżdżąc dziko, przeciągle, żałobliwie wpadał do izby wiatr. Na dworze w ciemnościach nocy hulała przedwiośniana wichura. Jak zawsze po przebudzeniu się zaczęło się zastanawiać nad topografią, gdzie się jest. Co to za kwatera, jaka wieś, jakie miasto, jaki kraj, jaki kontynent. Raz kiedyś tam po dziwnym śnie się pomyślało, jaka planeta. Mocniejszy podmuch wiatru uderzył ramami okna o ściany i ten głośny trzask przypomniał tamten trzask i tamten trzask przypomniał wszystko.
Czy chciałbyś być tym mężczyzną?
Się zwlokło się z posłania, podeszło do okna, chwyciło mocno rękami za obie ramy, żeby się nie huśtały pod naporem wichru. I z wysokości tego piętra się spojrzało w noc. Usta się miało zaciśnięte i zęby aż do bólu. W pewnej chwili chcę się powiedziało cicho w noc i w same usta wiatru. I po chwili się powtórzyło nieco głośniej. Chcę. Jeszcze chwilę się stało i potem się zamknęło okno. Się wiedziało, że się już na nowo nie zaśnie i się zbliżyło się do kontaktu, żeby zapalić światło, ale nie. Się przysiadło na brzegu łóżka. Sięgnęło po papierosy, co obok na taborecie, ale też nie. Się wyraźnie czuło w ustach cierpki smak tych dwóch papierosów dopiero co wypalonych. Podczas gdy się słuchało tego wszystkiego, tego wszystkiego, co ona mówiła, się pomyślało i się pokiwało głową. I jeszcze raz się pokiwało, i jeszcze raz, i jeszcze, bo się niesamowicie pomyślało. Się pomyślało, że gdyby się nam wtedy we śnie udało siebie dotknąć, to nie przebudziłby mnie ten głośny trzask okna otworzonego nagle w środku nocy gwałtownym podmuchem wichury. Ani ten trzask, ani żaden inny dźwięk tego świata. Albo się przebudziłoby się, ale razem z nią, razem z nią, razem z nią.
Z rękami obejmującymi jej kolana i z jej dłońmi na mojej biednej głowie. Samotnym straszliwie i cudownie z krajem drogi powolutku się szło. Samotnym cudownie i straszliwie z krajem drogi się powolutku szło. Z krajem drogi powolutku się szło, straszliwie i cudownie samotnym.
Z krajem drogi się powolutku szło, cudownie i straszliwie samotnym. Powolutku się z krajem drogi szło, samotnym cudownie i straszliwie. Się powolutku szło z krajem drogi, straszliwie i cudownie samotnym. Się powolutku z krajem drogi szło, straszliwie i cudownie samotnym.
Się powolutku
z krajem drogi
straszliwie i cudownie samotnym szło. Się szło powolutku z krajem drogi, straszliwie samotnym i cudownie.
Było to słuchowisko według opowiadania Edwarda Stachury Pokocham ją siłą woli z tomu pod tytułem Się. Wystąpili Anna Dereszowska i Marcin Przybylski. Adaptacja radiowa Wacław Tkaczuk. Opracowanie muzyczne Marian Szałkowski. Realizacja akustyczna Tomasz Perkowski. Reżyseria Dobrosława Bałazy.